Dwunasty rządek. I jest to rządek drugi z tej szerokości, więc bez zmniejszania, bez powiększania. Zaczynamy od krateczek pustych i właśnie dwa, cztery, sześć, osiem mamy pustych kratek. Następnie kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie. Trzy krateczki puste, jedna pełna, trzy krateczki puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie i do końca robimy kratki puste, jest ich osiem, dwa, cztery, sześć, osiem. A i tak to wygląda. I kolejny rządek w tej samej szerokości. I mamy trzynasty rządek. E, jeszcze w tej samej szerokości, ale za chwilkę będziemy już zmniejszać. Na początek robimy kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście. Jedna kratka pełna w tym samym miejscu co w poprzednich rządkach. Trzy kratki puste, pełna, pusta, dwie pełne i do końca mamy osiem krateczek pustych. O, tak to na ten moment wygląda. Przerzucamy na drugą stronę i będziemy sobie zmniejszać już o jedną kratkę. O, i pamiętamy, że zaczynając pustą krateczkę, nabieramy najpierw pięć oczek łańcuszka i od razu potem nawijam nitkę, wkłuwam się tutaj w słupek i wykonuję słupek. No, kolejna kratka to dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i po prostu wykonuję słupek. W ten sposób zaczynamy czternasty rządek. I czternasty rządek jest to już ten rządek zmniejszony o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Zaczynamy od siedmiu krateczek pustych. Jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, trzy puste, jedna pełna. I dalej robimy kratki puste. Jest ich dwanaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Tak to wygląda. Kolejny rządek w tej samej szerokości.
No i mamy piętnasty rządek w tej samej szerokości co poprzedni. Na początek robimy kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Następnie trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Trzy puste, jedną pełną. No i do końca rządku krateczki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Tak to wygląda. I jeszcze jeden rządek w tej samej szerokości, więc przerzucamy sobie na drugą stronę. Ponawiamy wzorek. Jedyna zmiana jest taka, że tu zamiast trzech pełnych kratek robimy dwie pełne kratki. O, więc kończymy pełną kratkę w tym miejscu. Nad tym pełnym boksem robimy krateczkę po prostu pustą już do końca. Także tak będzie wyglądał kolejny rządek. No i mam już ten szesnasty rządek wykonany. Tak jak mówiłam, w tej samej szerokości ponawiamy wszystko prócz tej jednej krateczki. Tutaj ma być kratka pusta, ale omówię, skoro już mam zrobione dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć krateczek pustych, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie i tutaj nad tą kratką robimy krateczkę pustą, więc powinno być jedenaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Zgadza się, mamy jedenaście krateczek pustych. I teraz zmniejszamy sobie o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. I dwa rządki będą identyczne do wykonania. Pamiętamy, że nabieramy pięć oczek łańcuszka i teraz już wykonujemy słupek. I teraz tak, zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej, jednakże tu sobie ponawiamy, czyli robimy to samo, co było w poprzednim rządku. Tu, gdzie pusta kratka, robimy pustą, tu, gdzie pełną, robimy pełną. Czyli te pełne krateczki ponawiamy i tak samo puste krateczki ponawiamy. I w ten sposób mają wyglądać kolejne dwa rządki. No i mam już siedemnasty i osiemnasty rządek wykonany. One są identyczne i są w tej samej szerokości, tak? Tak, czyli te dwa rządki. I jak to wygląda? No po prostu ponawiamy cały czas te kratki pełne, więc patrząc tutaj od prawej strony, no to mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć pustych kratek, jedną pełną, trzy puste, dwie pełne i tu e, mamy akurat dziesięć, tak? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć pustych krateczek. Także tak to wygląda i dwa takie same rządki mamy wykonane właśnie z takim samym identycznym wzorkiem.
Dziewiętnasty rządek <clears throat> i on jest w tej samej szerokości co dwa poprzednie. Zaczynamy od kratek pustych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Następnie cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, jedna pusta, jedna pełna i znowu kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć tym razem. Tak. Także tak wygląda ten rządek. Kolejny rządek, czyli to już będzie dwudziesty. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej. O, nabieram pięć oczek, nawijam nitkę, wkłuwam się tutaj, wykonuję słupek. I ten rządek jest bardzo, bardzo prosty, bo tutaj tylko te dwie krateczki to będą kratki pełne, czyli ta i ta. Reszta to kratki puste, oczywiście ze zmniejszeniem. O, także tak wygląda ten dwudziesty rządek. osiem pustych kratek, dwie pełne, tu gdzie właśnie poprzednio mówiłam, że w tym miejscu, i trzynaście pustych. Także tak wygląda nasza robótka na ten moment. Dwudziesty pierwszy rządek. Tylko dwie krateczki pełne tu się pojawią, ale tak, w tej samej szerokości, nie, nic nie zmieniamy. I najpierw kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Kratka pełna, dwie puste i znowu pełna. I do końca już tylko krateczki puste i jest ich osiem, dwa, cztery, sześć, osiem. Dwudziesty drugi rządek. Na razie w tej samej szerokości, dopiero kolejny będziemy zmniejszać. Zaczynamy od ośmiu krateczek pustych. Jedna pełna, jedna pusta i dalej trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedna pusta, dwie pełne. I do końca robimy siedem krateczek pustych. Także tak się prezentuje na ten moment praca. Przerzucamy sobie na drugą stronę. O, i tu będziemy sobie zmniejszać o jedną krateczkę.
I teraz nabieram pięć oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w kolejny słupek, wykonując słupek. O! Także już dwudziesty trzeci rządek zaczęłam. dwudziesty trzeci rządek zmniejszyłam o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. I mamy tak, pięć krateczek pustych, jedna pełna, trzy puste, trzy pełne, trzy puste, jedna pełna. I tutaj na końcu mamy pięć kratek pustych, także tak symetrycznie nam tutaj akurat wyszło. Tu mamy na przemian, także tak to wygląda. Przerzucamy na drugą stronę i tutaj zaczynamy w tej samej szerokości. dwudziesty czwarty rządek i robimy cztery krateczki puste i jedną pełną, trzy puste. A tutaj mamy już cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. cztery puste, jedna pełna i cztery puste. Kolejny rządek przerzucamy i kontynuujemy to, co było, czyli ponawiamy wszystko dokładnie tak, jak było. Tu, gdzie pusta kratka, robimy pustą kratkę, tu, gdzie pełna, robimy pełną kratkę. Także kolejny rządek będzie identyczny. Tak jak mówiłam, dwudziesty piąty już rządek jest identyczny jak dwudziesty czwarty, więc cztery puste, jedna pełna, cztery puste, cztery pełne, trzy puste, jedna pełna i cztery puste. No, tylko to dla, dla porządku omawiam, ale generalnie myślę, że to jest zbędne omówienie. Dobrze, i przerzucamy sobie na drugą stronę, zmniejszamy o jedną krateczkę. O, i będziemy już robić dwudziesty szósty, dobrze mówię? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, a później policzę, już nieważne. W każdym razie kolejne trzy rządki będą identyczne, więc też na zasadzie powtórzenia będziemy po prostu je wykonywać. No i ja już mam kolejne trzy rządki, czyli dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Omawiam je w, jednocześnie z tego względu, że są to identyczne rządki, więc wiadomo, że będziemy po prostu ponawiać y, układ y, tych krateczek pełnych oraz pustych. Jak to wygląda? Dwie kratki puste, jedna pełna, cztery puste, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, pięć pustych, jedna pełna, dwie puste. Później przerzucamy na drugą stronę i też ponawiamy, tak? Dwie puste, pełna, pięć pustych, cztery pełne, cztery puste, jedna pełna, dwie puste. I ostatni raz przerzucamy na drugą stronę i jeszcze raz dwie puste, pełna, cztery puste, cztery pełne, pięć pustych, pełna, no i dwie puste. I teraz sobie zmniejszamy już o jedną krateczkę i teraz będą dwa rządki właśnie w tej samej szerokości, to znaczy nie, trzy rządki w tej samej szerokości, a dwa identyczne rządki, jeśli chodzi o wzór, więc też zrobię je jednocześnie i tylko omówię przy jednym takim wejściu po prostu. Tak to teraz wygląda. Także już powoli zbliżamy się do końca. dwudziesty dziewiąty, no i trzydziesty rządek. To te dwa ostatnie oczywiście. I tak, kratka pusta, pełna, sześć pustych, dwie pełne, pięć pustych, pełna, pusta. Przerzucam na drugą stronę i robię rządek trzydziesty już. Czyli kontynuuję dokładnie to samo, co było w poprzednim rządku. Ponawiam te wszystkie krateczki, czyli pusta, pełna, pięć pustych, dwie pełne, sześć pustych, pełna, pusta. Także już praktycznie cały wzór jest za nami. Już tak się fajnie prezentuje ta niewielka przecież praca. trzydziesty pierwszy rządek w tej samej szerokości jeszcze i mamy dwie krateczki puste, pełna, pięć krateczek pustych, pełna, pięć krateczek pustych, pełna, no i dwie puste. I jeśli chodzi o rządek trzydziesty drugi, to on jest identyczny z jednym małym ale. No musimy sobie zmniejszyć o jedną krateczkę. Także przechodzimy tutaj od razu, no właśnie, na kolejny słupek, aby właśnie zmniejszyć o tą jedną kratkę. I już proszę popatrzeć, że ja już tutaj wskoczyłam sobie na ten, na ten słupek z krateczki pełnej, więc po prostu ponawiam tą pełną kratkę.
A tu, gdzie były krateczki puste, no to wiadomo, zostają puste. I tak sobie dziergamy cały ten rządek, przy czym o jedną kratkę oczywiście zmniejszamy. Mam już ten trzydziesty drugi rządek wykonany. Tak jak mówiłam, identyczny jak trzydziesty pierwszy, z małym wyjątkiem, że zmniejszamy po prostu o jedną krateczkę z prawej i z lewej i mamy jedną pustą, jedną pełną, pięć pustych, pełną, pięć pustych, pełną, no i pustą. Kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, także tutaj sobie nie zmniejszamy. I generalnie wzorek bardzo skromny, ponieważ <clears throat> zaczynamy od dwóch krateczek pustych, od dwóch pustych i teraz tutaj właśnie zaraz po tych dwóch pustych wykonujemy jedną krateczkę pełną i następnie kratki puste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pustych robimy, tak? O, w ten sposób. I następnie krateczka pełna w tym miejscu, w tym miejscu dokładnie, no i dwie puste. Także bardzo skromny wzorek. <clears throat> No i mamy trzydziesty trzeci i trzydziesty czwarty już rządek. Ten trzydziesty trzy, trzydziesty trzeci, mówię o tym, to w sumie e, omówiłam, ale jeszcze raz dla porządku. Dwie puste pełna, później mamy dziewięć krateczek pustych, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, jedna pełna, no i dwie puste. Natomiast trzydziesty czwarty rządek, no to mamy na tej zasadzie, że najpierw robimy trzy kratki puste, dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, pięć kratek pustych, dwie krateczki pełne i trzy kratki puste. U mnie jeszcze nie jest dokończone, więc teraz kończę. O, trzy krateczki puste. E, także też bardzo prosty wzorek. E, a kolejny oczywiście będziemy zmniejszać o jedną krateczkę z prawej i z lewej i będziemy miały Cztery kratki puste, pięć pełnych i cztery puste, czyli wypełniamy sobie o to miejsce. No i trzydziesty piąty, ostatni rządek wzoru już za mną. Tak jak mówiłam, zmniejszyłam o jedną kratkę z prawej i z lewej strony cztery puste, pięć pełnych, cztery puste, pięć pełnych krateczek to szesnaście słupków obok siebie. Oczywiście tutaj jeszcze nie jest dokończone, tutaj będzie wykończone, jak dowiążemy nitkę sobie od dolnej części oczywiście, ale generalnie wzorek już jest za nami i teraz będziemy robić same krateczki puste z jednym małym wyjątkiem. Ten wyjątek oczywiście nagram, pokażę jak wykonać, ale same puste kratki, gdzie będziemy zmniejszać co trzy rządki, myślę, że damy radę samodzielnie i tych zmniejszeń będziemy miały raz, dwa, trzy, trzy takie rządki będziemy musiały sobie wykonać po, po trzy, to znaczy nie, trzy etapy po trzy rządki pustych krateczek.